Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Police Madness yy, od twórców London Racing, której gry już wam nagrywałem. Bardziej jednak polecam wam tamten tytuł niż ten. Tamten naprawdę było, można było się pobawić. Nie, tu mamy też lokację, tak? Z tymi lokacjami musimy jeździć już na nowej trasie, więc sobie pojedźmy. Sorry. Ciekawe, czy jakąś kary nie widziałem, żebyśmy kary dostawali, ale no dostajemy na pewno uszkodzenia samochodu, nie? Co jest?
I did not commit a crime.
Nie widzę tego lokacji. O kurde. Minuta. Dobra, jedziemy. Bo jak widzicie, teraz czasówką słabo. Ledwo się wyrobiliśmy. Trzeba zapierdzielać, być śmiałym tutaj, odważnym. Widzę, że oni nam zjeżdżają na pobocza. Więc no lepiej trzymać się środkowego pasa, tylko no nie wszyscy widzicie w czas zjadą.
I didn't do anything wrong.
Wal się, gościu. Jak na razie idzie nam świetnie.
I'll complain to your boss.
Cały czas na tym nitrze. No w sumie koguty. O, teraz lepiej. Lepsza czasówka. Nadrobiliśmy, można powiedzieć. Ale patrzcie, niektórzy nie zjadą. Niestety w realnym życiu też tak jest.
I'm not a criminal.
Wow. Naprawdę te czasy teraz są coraz gorsze. A temu co się stało? Widzieliście, jak się wrąbał? W ziemię? Dobra, jedziemy gazu, gazu. Koguty dają nam do paliw, zawsze spoko. Po lewej stronie tu jeździmy, tak się nie mogę też przyzwyczaić. Pamiętam, miałem taką przygodę w tym, e, no, w Eurotrucku, że później jeździłem po złej stronie.
What did I do?
Szybko, szybko, szybko. Yeah. Dobra, udało się, trzy sekundy. Właśnie, że <laughs> pojechałem w końcu złą stroną i na czołówkę romnąłem samochód.
Tu też mamy. Mm, ale coś tam mamy trzy samochody. Nowy samochód do blokowania. Coś tam mamy. Trzy samochody jakby do złapania. Musimy tu na niego czekać. Ustawimy się jak typowa drogówka. Jedzie. I Z i gazu ciśniemy.
Take this.
Dobry jest, powiem wam. Samochody same się przewrócają. A on też strzela.
Watch it. I'm gonna get you.
Nie zajeżdżać mi drogi, fagasy.
Watch it. You're never gonna get me.
Fuck, ja mnie też uszkodził, ale ja go lepiej.
I'm gonna take you down. I'll file a complaint.
Fuck. Jak się wyzywają. Następny. Jest jakieś uszkodzenie, nie? Już. Tu już mamy z bandytami do czynienia. Jak widzicie, strzelają i te sprawy.
Hey, I'm gonna get you.
Fuck.
Watch it. I won't surrender. You're never gonna get me, copper.
Yeah. Jeszcze jeden, muszę go dogonić. Taki sam samochód? Taki sam. Jakiś gang.
No. Take this. Take this.
Ja jestem tylko jeden i muszę trzech zlikwidować. To nie fair.
Never gonna get me. I won't surrender.
Dziękuję bardzo.
Successful.
Trzech złapanych. Oh yeah.
Congratulations. You've unlocked a new car.
Oh shit. Tu też jest, no dobra, tu będziemy mieli... Czekajcie, czekajcie, bo ja już się pogubiłem. Tu przyjęliśmy... Nie zrobione?
Kurwa, jakby się coś nowego włączyło, odblokowało. Widzicie? No nie, to nie to. Jedynka. Complete. Complete. Tu complete, complete. W dwójce mamy... O kurde. Co ma... Czemu od razu wszystko... To nie mamy zrobione ani to, tylko to ostatnie, tak? A, dobra. Nie, wiecie co by... W sumie to auto nam się już odblokowało. Pokończmy sobie to. Weźmy, zróbmy sobie. Gdzie mam to nowe auto? Tu. Wow! Przypomina mi Porsche. Przecież to nie jest Porsche, ale tak wygląda. Ale tu się widzę, że zacznie zabawa od razu. Inna jazda. Co on tutaj w tej misji zrobił? O, busy jeżdżą. Coś tam, smokers. O, doszło do crashu. Do wypadku. Dobra. O kurde. Ten raczej bez problemu powinniśmy złapać. Trafik. Busa. Smuger. Jest, dobra.
Busted.
Yeah, dobra. Jeszcze jednego. Na busy się dzisiaj uczepię. Oh yeah, dobrze. Pach. Pach, yeah.
Put your hands on the wheel.
Misja udana. Fajnie, fajnie, łatwa, ciekawa misja, szybka.
You've got a new congratulations.
Coś tam, coś tam nam się odblokowało, no. dziesięć tysięcy w osiem minut. Dobra, to jedziemy. dziesięć tysięcy musimy uzbierać w osiem minut. Damy radę i zakończymy sobie dzisiejszy odcinek na tym. Ale też muszę teraz jedną rzecz zrobić, a jeszcze później o dwudziestej albo dziewiętnastej będę miał nagrywanie.
You're under arrest.
Dobra, elegancko. Robber. Fuck. Wyjmuj ten pistolet. O kurde, skubany strzela.
Ich bin ein unschuldiger Zivilist.
Spierdzielaj. Jakiś doturbiony.
Mich kriegst du nicht, Bulle.
Jak zapierdziela, rąbane. Fuck.
Ich bin ein unschuldiger Zivilist.
Oh yeah.
Ich werde mich nicht ergeben.
Yeah, ale przynajmniej kasy dużo wpadło. Jeszcze siedem tysięcy niecałe. Aha, spoko. Tylko najlepsze było to, że ja za nim, ja nim nie sterowałem. Te samochody są podejrzane, będę się na nie czepiał. Jest coś nie tak jest z nim.
Stop.
Ale mało kasy. Dobra, jedziemy. Będę się czepiał na te zielone. Podpadły mi. Coś nie tak. Yeah. No to najlepsze, najgorzej, że to mało kasy się za to dostaje. Ale w sumie jedziemy do przodu, mamy czas. Ja myślałem, że pijany. Się doczepiamy do tych kierowców. Jak, jak no, policja w tym. W Polsce. O, tu sporo skasowałem od tego gościa. Yeah. Okej, jeszcze tysiąc pięćset. Mamy wykonaną misję. Widzieliście, jak gwałtownie cofnęło go? Znowu to samo chyba tak? sto car. Yeah, <laughs> sto pięćdziesiąt teraz zostało. Nie mówcie, że jeszcze będę musiał go gonić. Tak, żeby go już zatrzymać.
You're busted.
Dziękuję bardzo.
Assignment successful.
Do domu. Na pączki teraz.
You've got
Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie jeszcze. Wiecie co tu mamy? W trójce nic nie mam. A, bo tu trójkę to przeskakuje. W trójce jeszcze tutaj mamy mało zrobione. Eee, nie, będziemy działać ten. Ja sobie zobaczę, no prawie trzydzieści procent. Właśnie zależało mi na tym, żeby trzydzieści procent bić. Ale dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.